Mam tutaj już wyczyszczoną podstawę alternatora i pompy układu wspomagania. Wymieniłem tą rolkę od napinacza. Oryginalnie była zamontowana Dajko. Jeszcze by chwilę mogła posłużyć, ale miałem wszystko wymontowane. Także założyłem nową rolkę. Z ważnych informacji, śruba od mocowania rolki jest na lewym gwincie, czyli żeby ją odkręcić, musimy kręcić w tą stronę, w którą normalnie śrubę zakręcamy. Tu jeszcze włożyłem śruby od mocowania tej podstawy do bloku, żeby było widać, w którym miejscu się one znajdują. Może komuś to pomoże przy demontażu podstawy. Tak wygląda postęp prac w komorze silnika. Mocowanie alternatora jest już na swoim miejscu. Tutaj osłona termiczna nie jest przykręcona i będzie ona dopiero po zamocowaniu pompy od układu wspomagania zakręcona. Teraz zamontuję alternator. Podłączę do alternatora jedną wtyczkę i jedną końcówkę oczkową od plusa. No i później zajmę się montażem katalizatora. Ale to będzie on prowadzony od spodu. Alternator trafił już na swoje miejsce. Została podpięta do niego wtyczka i złącze plusowe. Zamontowałem również tutaj tą stałą rolkę prowadzącą, ale dopiero została założona po zamontowaniu alternatora. Tam jedna ze śrub mocujących alternator by przeszkadzała. Podpiąłem tutaj również sondę lambda, tą przed katalizatorem, która się znajduje. Jeszcze jedna uwaga odnośnie montażu katalizatora. Ta z czterech śrub, która się znajduje najbliżej silnika, mniej więcej tutaj, będzie musiała być dokręcona Tutaj z okolic filtra oleju, bo od spodu nie ma możliwości, żeby do niej dojść. Także zabieram się teraz za montaż katalizatora. Złączyłem tutaj wydech opaską. Tutaj przewód od sondy lambda przeprowadziłem między czujnikiem ciśnienia oleju a wysprzęglikiem i dokręciłem od spodu trzy nakrętki. Czwartą dokręcę od góry z okolic filtra oleju. Dokręciłem czwartą nakrętkę od tej szpilki od katalizatora. Spiąłem wtyczkę od sondy drugiej lambda. I tutaj wstępnie przełożyłem pasek. A teraz będę się zabierał za montaż pompy od wspomagania. Montując pompę od wspomagania, w pierwszej kolejności wkręciłem ten przewód ciśnieniowy w pompę. Następnie zamontowałem tutaj na dwóch śrubach wspornik, który przytrzymuje ten przewód ciśnieniowy. Zakręciłem trzy śruby od mocowania pompy. Tu jest jedna na klucz imbusowy. Tutaj jest od strony paska sprzętu jedna śruba i druga śruba jest tam poniżej, też na klucz imbusowy. Dokręciłem te trzy śruby, spiąłem wtyczkę, dopiąłem tu wtyczkę, opaskę do wspornika, zakręciłem cztery śruby od osłony termicznej silnika. Także teraz pozostało mi założyć pasek osprzętu, zwolnić blokadę napinacza Tutaj jeszcze podłączyć przewody od zbiornika płynu do wspomagania. Napełnić układ wspomagania świeżym olejem, podłączyć klemę od akumulatora i to będzie na tyle. Dopiąłem tam do opaski przewód od sondy lambda, tej, która jest za katalizatorem. Założyłem pasek osprzętu. Ważne jest zapamiętanie sobie, jak on był poprowadzony. Można sobie nawet narysować, chyba że jest to tak oczywiste, to nie ma potrzeby. Zdemontowałem zbiornik od wspomagania, wypłukałem go. Spiąłem tutaj już przewodem ten przewód zasilający pompę ze zbiornikiem. Tutaj mam odłączony przewód powrotny od pompy. I tutaj jest założony wężyk, co prawda trochę za długi, ale nie chciałem go ucinać, bo kiedyś się może przydać. A tu mam przewód powrotny od pompy. Wcisnąłem do niego kawałek wężyka i olej tym wężykiem trafi do bańki na zużyty olej. Tutaj jeszcze przyłapałem drutem wężyk, żeby mi ciśnienie go przypadkiem nie wysadziło i żeby mi się tutaj nic nie pooblewało. Także teraz zaleję zbiornik nowym olejem do układu wspomagania. Trochę więcej niż do poziomu maksymalnego, ponieważ mi ten olej będzie tylko z układu ubywał, bo przepracowany z układu trafi do bańki. Podłączę klemę, uruchomię samochód, wykonam kilka ruchów kierownicą w prawo, w lewo. Jako że jestem sam, to go szybko zgaszę, uzupełnię poziom oleju i docelowo, żeby trafił świeży olej do układu. Pojemność układu wynosi 1,8 litra. Jestem już po odpaleniu samochodu. Olej tutaj tym powrotem bardzo szybko ucieka z układu. Jak pracuje pompa, wykonałem dosłownie dwa szybkie ruchy kierownicą i dużo ubyło oleju do układu wspomagania ze zbiorniczka.
Jeszcze mi zostało tutaj w butelce z pół litra, także rozłączyłem już tą rurkę, którą zabezpieczałem ten króciec, żeby mi nic się nie wylało. Na zakręconym zbiorniku położyłem go tutaj na boku. Olej sobie ściekł do zbiornika z rurki. Teraz rozłączę ten przewód. Podłączę go do zbiornika, przykręcę zbiornik oraz uzupełnię poziom płynu do układu wspomagania. I to będzie na tyle. Widziałem filmiki z płukania układu, tam mieli 3-4 litry. Akurat takiego zabiegu nie wykonywałem, bo tutaj i tak wymiana na świeży płyn temu układowi dużo pomoże i wpłynie na jego żywotność. Wolę powtórzyć ten zabieg z wymianą płynu do układu wspomagania po 20-30 tysiącach kilometrów niż płukać układ, zużywając znacząco większą ilość płynu do wspomagania. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do komentowania i do zobaczenia. Miałem już kończyć, ale jeszcze zrobię taką aktualizację. Myślę, że warto o tym powiedzieć. Tutaj w lewej strzykawce mam płyn do układu wspomagania, który jest zupełnie świeży, nie był w układzie. Tak się on przedstawia. Ten ze środkowej strzykawki. Jest to płyn po wymianie w układzie. Wymieniłem tylko objętość taką, jaką podaje producent, także nie robiłem żadnego płukania układu. I to jest po takim krótkim dystansie jeździe próbnej po 6 kilometrach mniej więcej. Także zapewne trochę się jakichś zanieczyszczeń pozostało. A tutaj dla porównania jest czarny, no nieprzejrzysty płyn z układu wspomagania. Myślę, że po 160 tysiącach kilometrów przebiegu nikt go raczej nie wymieniał. Także czy warto wymieniać? Czy warto płukać układ? Tutaj zostawiam to do interpretacji przez oglądających. Dziękuję jeszcze raz za uwagę.